Pani profesor odpowie nam na pytania zadane w tytule wykładu. Dlaczego uprawiamy zioła, do czego i jak je wykorzystać? Pani profesor opowie nam również, jak zioła siać na parapet okienny, a jakie w ogródku przydomowym, co możemy z nich zrobić i jak je wykorzystać. Także myślę, że w naszym wykładzie znajdą się też praktyczne porady dla każdej pani i pana w domu.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za umożliwienie tego wykładu, dlatego że bardzo chciałam Państwa zachęcić do uprawy ziół, szczególnie że świeże zioła mają zupełnie inne znaczenie niż zioła suszone. Stąd też, jeżeli będziemy stosować świeże zioła, to smak, aromat potraw będzie na pewno zupełnie inny. Ja chciałam króciutko omówić coś, co może przyda się wszystkim tym, którzy mają albo w doniczkach chcą uprawiać zioła, albo też mają ogródek. Dlatego, że bardzo często zioła poza tym, że wykorzystujemy do potraw, to także wykorzystujemy jako naturalne biopestycydy, czyli środki do ochrony roślin. Proszę Państwa, zacznę od tych gatunków, które można uprawiać w doniczkach. Oczywiście nie wszyscy mamy możliwości uprawy ziół nawet na 2 czy 4 metrach kwadratowych, ale zawsze możemy je uprawiać w doniczce. Te gatunki, które są na planszy, wszyscy myślę, że Państwo dobrze znacie, w większości także stosujecie, albo zielone, albo też suszone i te rzeczywiście możemy uprawiać w domu. Ja pozwoliłam sobie ściągnąć z internetu kilka zdjęć po to, żeby udowodnić, że rzeczywiście coraz częściej mamy je na parapetach okiennych. Bardzo ważną rzeczą jest dostęp światła, odpowiednia gleba. Jeżeli dłużej użytkujemy, to niesłychanie ważną sprawą jest podlewanie doniczek, podlewanie ziół.
Bardzo wiele gatunków nie lubi podlewania na liście. Dlatego też możemy się zaopatrzyć w taki pojemnik, gdzie dostarczamy wody od dołu. Każda doniczka ma otwór w dolnej części, stąd też te rośliny mogą pobierać tą wodę właśnie z tego blaszanego pojemnika. Jeżeli mamy taras, to bardzo dobrym pojemnikiem na zioła jest taka wymyślona przez Anglików olbrzymia donica z otworami. W takiej donicy możemy uprawiać nawet kilka gatunków. Bardzo często także te formy peltatum, zwisające. Także często taki pojemnik wykorzystywany jest do truskawek czy poziomek, ale właśnie o takiej formie ze zwisającymi łodyżkami. Możemy także postawić pojemniki z ziołami po prostu przy wejściu do domu, na schodach. One mają znakomite wtedy warunki, bo są wystawione zarówno na słońce, są na różnych poziomach, więc jeżeli nie ma szansy, żebyśmy to zapewnili w gruncie, to na pewno schody są także jakąś alternatywą. I proszę Państwa, już dla tych osób, które mają ogródek, działkę i mogą uprawiać. I tutaj mamy albo gatunki, które uprawiamy na korzeń lub kłącze. I myślę, że zwłaszcza w małych działkach to jest nam najtrudniej się z tym pogodzić, że w drugim roku uprawy kopiemy i wykopujemy korzeń, kłącze, który następnie stosujemy. Najchętniej uprawiamy gatunki, które są bylinami. No niemniej te podane na planszy użytkujemy na korzeń albo też kłącze. Najbardziej znane są gatunki, które użytkujemy na ziele, czyli cała łodyżka z liśćmi lub też same liście. I bardzo często, jeżeli to jest uprawa profesjonalna, duża plantacja, to bardzo często także oddzielane są liście. Na przykład miętę pieprzową możemy kupić albo same liście, albo też ziele.
Gatunki uprawiane na kwiaty. Mamy coraz więcej badań, które stwierdziły, że bardzo wiele ziół ma jadalne kwiaty i możemy je stosować albo w formie świeżej, albo też w postaci naparów, odwarów lub dodawać do przetworów. Między innymi ogórecznik jest taką rośliną, która ma jadalne kwiaty. Możemy zebrać sam ten niebieski kwiat, ale tylko te płatki niebieskie, zamrozić w kostkach lodu i przez całą zimę dodawać na przykład do napojów. Także po pierwsze to bardzo atrakcyjnie wygląda, a po drugie te kwiaty są naprawdę jadalne. Drugim takim może bardzo mało znanym gatunkiem, ale naprawdę godnym polecenia jest Didyma, Monarda didyma, pysznogłówka szkarłatna. Nie tylko ma bardzo piękny kwiatostan, jak gdyby podwójny, tak jak Państwo widzą na zdjęciu, ale dodatkowo jest wprawdzie w naszych warunkach traktowana jak roślina jednoroczna, ale mimo to ona bardzo dobrze zimuje. Możemy zarówno korzystać z samego kwiatu, suszyć, dodawać do herbat, natomiast liście wykorzystujemy także jako przyprawę. Na przykład osoby, które nie mogą zbyt dużo soli spożywać, to właśnie powinny stosować zioła, które zapewniają dobry, nieco ostrzejszy smak. Gatunki uprawiane na owoce i nasiona. No, te zazwyczaj kupujemy, ale jeżeli ktoś z Państwa ma takie możliwości i może sam uprawiać, to na pewno warto. Owoce. Bardzo często przed domem mamy po prostu trawnik, ponieważ chcemy z niego korzystać, rozstawić leżak, dzieci się często bawią, ale zawsze można wygospodarować taką część, ogrodzić ją kamyczkami albo w inny sposób, cegłami czerwonymi, tak żeby móc w niej uprawiać zioła. Jakie to ma jeszcze znaczenie, takie ogrodzenie, podzielenie tej części? Bardzo wiele ziół rozmnaża się poprzez rozłogi korzeniowe, Lub też przez łodygi płożące. Jeżeli je na przykład wszystkie gatunki mięty, a mamy ich w tej chwili ponad 30 gatunków, dlatego też jeżeli chcemy ograniczyć daną roślinę na plantacji, to właśnie odgrodzenie jej bardzo nam w tym pomoże. Często także ten ogród przydomowy dzielimy na takie części, które mają służyć rekreacji. Więc zapewniamy sobie zarówno taki kącik z ławeczką do odpoczynku, ale w pozostałej części możemy ustawić częściowo zioła w doniczkach, częściowo na podwyższonych parapetach, a częściowo wysadzić w gruncie. To jest taka propozycja dla niewielkich ogrodów przydomowych. No i teraz już znaczenie ziół w ogrodzie przydomowym. Absolutnie najlepszą rzeczą jest wprowadzić zioła do wspólnej uprawy z warzywami. Ja tu Państwu wypisałam na tej planszy takie gatunki, które pomagają nam zabezpieczyć rośliny warzywne przed szkodnikami, a niektóre przed chorobami. No i teraz może przechodząc po kolei, więc na przykład bylica, piołun, ruta zwyczajna pomagają w ochronie przed insektami, przed wszystkimi owadożernymi. Działają po prostu jak insektycydy. Również cząber ogrodowy, stosunkowo mało znany w Polsce, natomiast ja myślę, że moje pokolenie świetnie zna cząber z takiej bułgarskiej przyprawy czubrica. Ile razy jesteśmy w Bułgarii, to czubrica jest taką mieszanką ziół dodawaną do bardzo wielu, wielu gatunków. Ja nie jestem pewna, czy to światło <laughs> nie przeszkadza odrobinę. Czosnek. Do czosnku dzisiaj jeszcze wrócimy. Czosnek jest na pewno tą najlepszą rośliną zielarską chroniącą inne warzywa i inne rośliny w ogródku.
Koper włoski. On zwabia wszystkie owady, które się żywią mszycami. Dlatego warto go mieć. Oczywiście to nie muszą być duże ilości. Ten koper może być wsadzony pomiędzy warzywami. Jedna roślina na 5-7 warzyw. Także po prostu co jakiś czas albo na grządce obok. Mydlnica lekarska i nasturcja wielka. Jeżeli chodzi o mydlnicę, to badania potwierdzają jej znakomite działanie, natomiast nasturcja, zdania są podzielone. Jedni uważają, że przyciąga mszyce, ale dzięki temu możemy je likwidować w jednym miejscu, natomiast inni uważają, że jak najbardziej przeciwdziała. Szałwia lekarska odstrasza bielinka kapustnika, także wszyscy ci Państwo, którzy uprawiają kapustę, powinni równocześnie sadzić szałwię lekarską. Chryzantemy, ale przede wszystkim te dwa gatunki podane na planszy, czyli chryzantema amerykańska i chryzantema francuska. Także tymianek. One znakomicie przeciwdziałają nie tylko mszycom i mącznikom, ale także ograniczają rozwój bzu czarnego i powoju. Bez czarny ma tak naprawdę dość duże wymagania pokarmowe. Zwykle go mamy w kącie ogrodu, tam gdzie mamy równocześnie kompost, w półcieniu często, razem z pokrzywami. Pokrzywa także ma bardzo wysokie wymagania pokarmowe, także zwykle jest tam, gdzie jest duża ilość substancji organicznych. Natomiast na pewno nie chcemy mieć bzu czarnego w całym ogrodzie. I właśnie te dwa gatunki, a nawet trzy, znakomicie ograniczają rozprzestrzenienie się bzu. Jeszcze raz mamy ogórecznik, jest znakomitą rośliną miododajną. Dzisiaj tu zresztą są przeróżne miody z bardzo wielu ziół. Także myślę, że Państwo już je widzieli i skorzystali z tej oferty. Żywokost lekarski to jest roślina, którą przede wszystkim znamy ze stanu naturalnego. Dziewczynki chętnie robią sobie korale z kwiatków żywokostu. Natomiast osoby starsze dobrze wiedzą, że świetnie na wszelkie bóle, zwłaszcza gościec, właśnie maście z żywokostem pomagają.
Trybula ogrodowa, nie tylko znakomita przyprawa, ale także właśnie roślina, która powoduje, że uprawiana obok rzodkiewka czy rzodkiew mają znacznie ostrzejszy smak. Gotowe preparaty i preparaty, które możemy sami zrobić w domu. Ja myślę, że zacznę od takiej listy roślin, z których możemy sami zrobić preparat. Więc ja myślę, że wszyscy znają aksamitkę, czosnek. No, grapefruit oczywiście w Polsce nie rośnie, ale możemy z niego robić świetne preparaty. Krwawnik, mniszek lekarski, macierzanka, pokrzywa, pomidor, ale zielone części pomidora, nie owoce, skrzyp i wrotycz. Zacznę od tych gotowych preparatów. Nie zawsze mamy czas albo ochotę sami sporządzać preparat. Jest dopuszczony w gospodarstwach ekologicznych preparat pod nazwą Alborep. Jest to preparat produkowany z czosnku o znakomitych właściwościach. Postaram się Państwu pokazać te najczęściej występujące choroby, na które on rzeczywiście pomaga. Kanciasta plamistość liści ogórka, śniedka kapuściana, bielinek kapustnik, połyśnica marchwianka, mączlik szklarniowy. Drugi również gotowy preparat będący w handlu to jest bioczos i on także jest oparty na takiej miazdze z czosnku pokrytej parafiną. Również świetnie działa na nasiona, cebulę, korzenie roślin ozdobnych. Może także służyć do podlewania. O tak wygląda opakowanie tego preparatu, które możemy nabyć. Czosnek to także zaprawy w postaci wyciągów. Jeszcze jest z czosnku, mamy jeszcze Biochron AL, również bardzo znany i dopuszczony do gospodarstw ekologicznych, ogrodów, gospodarstw, to co mniej więcej Państwo macie. Preparaty z grapefruita. Te najbardziej znane to Biosept 33 SL, Pomaga na szarą pleśń, bardzo często, zwłaszcza w takie mokre lata. Szara pleśń występuje na bardzo wielu warzywach. Bakterioza, rak ziemniaka i pomidora. Pomaga na zarazę ziemniaczaną. O, to jest opakowanie takie, jakie Państwo możecie w każdym sklepie ogrodniczym dostać. Działa także na mączniak prawdziwy, bardzo często go mamy na różach, ale nie tylko na różach, na wielu bardzo roślinach ozdobnych. Mączniak rzekomy na liściach ogórka gruntowego, czarna plamistość liści róży, rdza róży, czyli takie najważniejsze choroby, na które ten wyciąg z grapefruita pomaga. I teraz jeszcze preparaty, które możemy sami zrobić w domu. Więc to są na ogół odwary, napary, nie wiem, czy to jest widocznie, lub gnojówka. Czasami robimy także tak zwany wyciąg roślinny, inna nazwa nastój, bo to wszystko zależy od literatury, którą Państwo sięgniecie. No niemniej to możemy albo świeże, albo suszone zioła zalewamy, około 12-24 godziny powinno się je zostawić. Jeżeli nie zdążymy ich użyć, to po określonym czasie możemy je zostawić do całkowitego przefermentowania i dopiero wtedy zastosować. Dobrze, jeszcze napary. Napary się tym różnią, że zwykle, to zresztą myślę, że Państwo znacie z wszystkich herbat i herbatek, zalewamy wrzątkiem albo świeże, albo suszone zioła. Aksamitka i w postaci wyciągu, i w postaci wywaru. Aksamitkę mamy, aksamitka, tagetes, w Polsce jest także ta łacińska nazwa dość popularna. Praktycznie mamy w każdym ogródku, także łatwo skorzystać. Z cebuli, to jest taki preparat robiony z łusek cebuli, czyli już z absolutnie dojrzałych cebul. Ale oprócz tego, tu jeszcze zaraz, tu jest jeszcze z czosnku na przędziorki, mszyce i choroby grzybowe i także to jest wyciąg, który robimy, czyli zalewamy wodą, odczekujemy i dopiero możemy stosować.
Mniszek lekarski, także wyciągi z mniszka lekarskiego pomagają na mszyce i przędziorki. Pokrzywa zwyczajna, także mszyce, przędziorki, czyli to, co na naszych działkach, w naszych ogrodach najczęściej występuje. Z pomidorów, ale z zielonych części, z roślin pomidora, także możemy zrobić wywar, który stosujemy jako ochronę roślin. Z cebuli, tym razem z łusek. Z tych łusek białych, nie z okrywy, tylko z łusek białych. Krwawnik pospolity, wrotycz pospolity także występuje bardzo dużo w tej chwili. Wrotycza mamy prawie wszędzie, na wszystkich nieużytkach, wzdłuż torów kolejowych, bardzo na miedzach, bardzo często spotykany i także możemy z niego sporządzać wywary. Macierzanka tymianek, wszyscy ją znamy jako przyprawę, ale okazuje się, że to także bardzo dobry środek przeciw mrówkom. No i teraz już choroby. Ja tu raptem chyba dwa zamieściłam. Krwawnik pospolity przeciw mączniakowi prawdziwemu. Ja myślę, że wszyscy Państwo się spotkali z mączniakiem prawdziwym, bo on wygląda tak, jakby liście były posypane mąką. Biały taki nalot się tworzy na liściach. I skrzyp polny, także możemy sporządzić wyciąg ze skrzypu polnego i stosować na nasze rośliny. Dobrze, dziękuję Państwu bardzo za uwagę.